Okazało się, że Filip Monterski tutaj <laughs> złożył protest, za co bardzo mu dziękuję, bo ja nawet o tym nie pomyślałam. Jeżeli spełnianie marzeń jest takie bolesne, to ja nie wiem, czy ja chcę jeszcze raz. Myślałam, że nie wiem, co chcą ode mnie ci ludzie. Po prostu nie chciałam nikogo słuchać, już chciałam stąd wyjść i byście mnie tutaj nie zobaczyli. Ale dziennikarze przytrzymali mnie i tutaj właśnie słyszałam, że to była finalistka Mistrzostw Świata w pięcioboju, tak? Czy jakoś tam wysoko była ta pani. Powiedziała mi, że jestem w finale. I z tych moich złych emocji, smutnych emocji, nie wiem, no po prostu byłam rozbita, że mi się nie udało i przegrałam o te tysięczne znowu. Ale okazało się, że Filip Monterski tutaj <laughs> złożył protest, za co bardzo mu dziękuję, bo ja nawet o tym nie pomyślałam. I bardzo się cieszę z tego, że osiągnęłam swój cel, chociaż nie myślałam o tym, że będę szósta. Moim celem było to, żeby po prostu być przynajmniej ósmą, żeby to było ładnie wyglądało. Na przykład ósma zawodniczka Mistrzostw Świata, no bo dziewiąta to taka na doczepkę, bo se przyszła, nie? Ale no, <laughs> udało mi się zdobyć szóste miejsce z zadowalającym nawet dla mnie czasem, bo 97 to w głowie się nie mieści. Rok temu nie wyobrażałam sobie, że mogę to biegać. <sighs> Udało mi się. Spełnienie marzeń, ale jeżeli spełnianie marzeń jest takie bolesne, to ja nie wiem, czy ja chcę jeszcze raz. Ale no, muszę się po prostu postarać i następnym razem nie przegrywać o tą jedną tysięczną, tylko wygrywać o tą jedną tysięczną. Dojrzałam, dalej w sumie nie ogarniam, jak ja to zrobiłam, bo tak naprawdę jak weszłam do tego Gathering Point, call roomu numer 1, myślałam, że będę beczeć, że będę płakać. Jechałam w Meleksie już do tego drugiego call roomu. Zobaczyłam moją trenerkę, widziałam jej minę, przypomniałam jej słowa, które mi powiedziała przed wejściem też do call roomu, że dostałam szansę i muszę ją po prostu wykorzystać. Udało mi się, bardzo się z tego cieszę i ogarnęłam te emocje. To jest chyba najważniejsze, bo no naprawdę myślałam, że po prostu wyjdę na ten stadion i nie dam rady, ale zebrałam się w sobie, powiedziałam sobie, nie ze mną te numery. No i dałam radę.